Ej, tu się biją, tu się biją na mnie.
On ma kewa!
Pomocy.
Pomocy!
Full box.
Oj, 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 oj. Jeden H P ma.
Nie tylko.
No, miał dziesięć chyba. Uważaj. Ej, dwóch w boksie.
O kurwa. Krak. Jeszcze dałem osiemdziesiąt white.
Lara Croft.
Tak.
siedemdziesiąt. dwadzieścia white. trzydzieści white.
dwadzieścia sześć white.
Dead.
Leci.
szesnaście white. siedemdziesiąt white.
Co tu za...
To jest reload, człowieku, nie wymagaj od tych ludzi zbyt dużo.
Dead. czterdzieści cztery biała bohaterka.
Dead.
Dead.
Gdzie on? Dead.
dwadzieścia. Ej, przyczepił się.
siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt jak coś.
Full box. Tak.
Jeden tu jest.
Dead tam daleko.
Wjeżdżam w niego.
Zabiłem.
O. No, to nieźle wjechałem do boksa.
Fajne.
Leci w ludzi jak coś na lotniach.
No właśnie.
Tam jest typ kolejny.
Zrezuję się.
Raz, raz, no.
No kurde, muszę, muszę kilo wyciągnąć, nie mam.
Jezus Maria, strollowałem.
O kurwa, kupiłem Lecę wam pomóc.
Ale odwaliłem rycz, proszę was, nice, podnoś mnie szybko. Crack. Dead. dziewięćdziesiąt white.
Nice.
pięćdziesiąt white.
Idę. Lecę tam.
jeden H P, osiemdziesiąt tam white.
trzydzieści. No nie wiem, oni mają...
Tu jest cały team jak coś.
No wiem, tylko że mam full white. Coś. Dead.
Nice.
Jo, weź zniszcz tą ściankę. Czekaj. Dead.
Na S E dziewięćdziesiąt jeden dostał.
Wylądował na drzewie. Dead.
Ja meda walę.
Crack.
Nice. Yy, na mnie.
Wyskoczył.
Krak.
Dead jest jeden.
Racja.
dziewięćdziesiąt. Dobiłem.
Nice.
Tu gdzieś.
Na mnie. Yy, co jest? Yy, dat, dat. Yy, za, zabij go.
dziewięćdziesiąt white.
Nie, zabiją.
Jezu.
Yy, rezujcie.
Ale misa zawaliłem, ty. Jestem chyba najgorszy w tą grę. Ale to w sumie to nie jest wyzwisko w nikogo stronę, dead? Tam jest jakaś ekipa zjebków, bo my jesteśmy trzy na trzy na nich jak coś.
Mhm.
Crack.
Nice. Yy, na mnie stał.
Dead.
Yy, krak.
Chciałem cofnąć. Delikatnie.
Dead.
Las został.
Ja mam impulsy, poczekaj.
Stuwa.
Nice. Ale skin? No power. Najlepszy, nie? Chociaż nie, czy będzie Unreal? Błagam.
osiem procent, no nic, jeszcze jeden. A tak dokładniej to masz na domku i go teraz bombarduję.
Ej, weźcie podjedźcie tych znajdą.
jeden H P dead. To ma.
Zero.
Nie wiem. <laughs>
Pięciu zabiłeś?
No to
Dead. Snajperkoza się odpaliła u mnie. Jeden nobek. Box. Głowa. Dead. Let's go.
Nie wiem.
idealnie.
jeden H P.
Co jest? Coś mi się włączyło.
Kto go zabił? Ci leci, leci.
Trzymaj bigi.
Nice, dzięki. Ej, jak na...
Szronik, straf coś.
Ej, ale na reloadzie to chyba nie da się znaleźć bigu prawie, nie?
Podjeżdżam tego chłopa. Uuu. O kur... Ej, krak, krak, krak.
Jestem in. Dead.
Ej, pomożecie?
Nice.
Proszę, proszę.
Dead.
Y, bo?
Dost.
Nice, będę miał lucik.
Ale... O, obserwujesz mnie, co nie? I rozumiesz, że ja go nie zabiłem?
No. Nice. Nice, full box.
O kurwa.
Nice. Nice. Ja.
Ej, dobra, a on nie dostał przed chwilą sto trzydzieści?
<laughs> No dostał.
To jak on dostał drugą pompę i on żyje?
A nie, a nie, a nie, to, a nie, to chyba ten drugi, bo oni mają te same skiny. Tak mi się wydaje.
Ej, dobra, ja misuję tyle pomp i ja idę dwieście only grać jutro.
Dead.
Gdzie na tobie?
Y, biją, biją do mnie samochód.
Na drzewie dead?
Czekają, aż ja otworzę.
No. jeden H P dead? Oj, ale dostał spraya kolega. <laughs> Dajcie mi solówkę zrobić diglem. Pod TikToka.
Nie.
Masz go?
Na mnie! Kurwa, kampi się. trzydzieści?
Dobra, nie zabijaj, nie zabijaj go.
Full box?
Nie zabijaj go.
Jednego zabiję, jednego zabiję, jednego.
Ej, kilo, kilo, kilo.
Ale debilu, to jest ostatni, to co ty...
No ale to, to... A.
G G.
Oby nie było Unreala.
No jak nie, no osiem procent chłopie win czterdzieści killi? Let's go, Unreal! Let's fucking go!
O, cze-, czemu to ja mam?
I co teraz? I co teraz?